Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Przede wszystkim chcę Wam bardzo, bardzo podziękować za wiele maili, SMS-ów i rozmów telefonicznych, które miałem okazję przeprowadzić z Wami z okazji nadawania przeze mnie tych wszystkich filmików na YouTube. Bardzo dziękuję za wiele pytań, które zadawaliście, za pytania, które zadajecie nadal. Proszę oczywiście o dalsze. To będziemy dalej w miarę możliwości na nie odpowiadać. Ale też dziękuję Wam za feedback. Dziękuję Wam za feedback, że robicie z tym coś, że do czegoś to Wam się przydaje. I to jest ciekawsze, feedback od osób w bardzo szerokiej gamie wiekowej tak naprawdę, bo o ile pamiętam, dostawałem rzeczy około ludzi około 20 i też ludzi po 50. Także ja się bardzo, bardzo cieszę, że to, co mówię, to jest przydatne dla tak szerokiego grona osób. Oczywiście, <laughs> jeżeli chodzi o statystyki, no to po 3,5 miesiącach mamy dzisiaj 1000 subskrybentów i około 77 tysięcy wyświetleń. To jest nieźle, aczkolwiek jak powiemy sobie, że jest w Polsce tyle milionów internautów, no to trzeba powiedzieć sobie prawdę, że tak naprawdę to, co robię, to jest bardzo niszowa sprawa, która w gruncie rzeczy interesuje niewielką grupę ludzi. Ale to nic nie szkodzi, bo przecież ja też żyję w bardzo niszowy sposób. Kto tam żyje tak, że pracuje 50 dni w roku, kto tam spędza tyle czasu robiąc rzeczy pro bono, kto tam spędza tyle czasu na przyjemnościach. To jest dość niszowe, jak się temu przyjrzymy. W związku z tym ja nie mam kłopotu, żeby prowadzić taki niszowy wideoblog i dopóki znajdę ludzi, którym się to przydaje, którzy mówią, ok, coś z tym jest, nawet jak się z tobą nie zgadzam, to mam dzięki temu dobre przemyślenia i dzięki temu, co ważniejsze, w jaki sposób zmienia moje życie, no to będę to robić. Także bardzo Was proszę tutaj o dalsze informacje tego typu, jeżeli Wam się podoba. Jak doskonale wiecie, to co ja tutaj robię w internecie, to jest totalnie pro bono. Nie spodziewam się tutaj żadnych pieniędzy z tego powodu. Nie chcę was niczego sprzedać, nie chcę was przekonywać do kupienia czegokolwiek, bo ja po prostu <laughs> zarabiam pieniądze gdzieś indziej. Ja będę szczęśliwy, jak najwięcej ludzi będzie miało lepsze życie tylko dlatego, że troszeczkę pomyślało i zastosowało może parę rzeczy takich out of the box, takich troszeczkę innych niż nam się ciągle wtacza do głowy. Także tutaj zdecydowanie jest to niekomercyjne. Ale jeżeli chcecie coś dla mnie zrobić, to możecie oczywiście. Pierwsza rzecz, którą <laughs> możecie dla mnie zrobić, to jest dalej podsyłajcie mi pytania i sugestie. To, o czym wcześniej mówiłem. To jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ na przykład ta seria Zapytaj Alexa żyje waszymi pytaniami, bo ja tych pytań nie wymyślam. Ja chcę robić rzeczy, które są odpowiedzią na pytania ludzi, którzy mnie oglądają. To jest ta pierwsza rzecz. Ale ta druga to jest taka. Mi nie zależy na pieniądzach, mi nie zależy na tym, żeby być sławnym, nie zależy mi na ego. Ale to, co chciałbym osiągnąć, to wpłynąć pozytywnie na możliwie jak największą grupę ludzi.
I tutaj możecie mi pomóc, ponieważ algorytmy Facebooka i algorytmy YouTube'a, w zależności od tego, na ile jakiś post albo wideo są lajkowane, w zależności od tego pokazują to różnej ilości innych osób. To jest taki algorytm, to jest zrozumiałe i tutaj możecie mi bardzo pomóc. Jeżeli jakiś materiał Wam się podoba, to jeżeli Wam się podoba, to zalajkujcie go proszę. Zalajkujcie go proszę, dlatego że wtedy YouTube będzie wiedział, mówi, ok, to jest może przydatne większej ilości ludzi, pokażmy to jakimś nowym osobom. Dokładnie tak samo w Facebooku. To nie wymaga żadnej pracy, ponieważ takie rzeczy są, szczególnie na YouTubie, przynajmniej z tego co wiem, anonimowe, ktoś lajkuje czy nie lajkuje, to ja nie wiem, kto to jest, to możecie to śmiało zrobić, nie kładąc na szalę własnej reputacji, jeżeli tylko Wam się to podoba. Zróbcie to, jak Wam się coś oczywiście nie podoba, napiszcie do mnie. Jak widzicie, ja podejmuję polemikę nawet z bardzo taką, dość, mówiąc delikatnie, niezbyt delikatną krytyką. Tu z tym nie mam w ogóle żadnego problemu. Także to jest bardzo prosty sposób, w jaki Wy możecie powiedzieć, ok, Alex, my będziemy wspierać Twoje działania. I ja się wtedy będę oczywiście bardzo cieszył. Tyle, jeśli chodzi o tą sprawę. Ja chcę poruszyć jeszcze drugą sprawę, <laughs> a mianowicie parę osób napisało mi, że ja oddziaływuję arogancko na moich wideach. No to troszkę się tym zaskoczyłem, tym bardziej, że w komunikacji bezpośredniej z innymi ludźmi pytałem potem, jakie mają wrażenia i właściwie wszyscy się czuli <laughs> bardzo sympatycznie. Nawet osoby, które szkoliłem, bo wtedy jest specjalny przypadek, zaraz o tym powiem. Oczywiście ja w tych moich wideach tutaj to nie są spotkania z dobrym wujkiem opowiadającym jakieś tam bezbarwne historie i nie są to też jakieś działania marketingowe, które mają spowodować, że się będziecie dobrze czuć i że będziecie chcieli więcej i będziecie chcieli za to zapłacić. Ja wychodzę z założenia, jeżeli chcemy się czegoś nowego nauczyć, to pewna doza dyskomfortu przy tym wszystkim jest niezbędna. Dlaczego dyskomfort? No gdybym mówił rzeczy, które nie powodowałyby żadnego dyskomfortu u Was, to by znaczyło <laughs> jedną z trzech możliwości. Po pierwsze, mówię o rzeczach dla Was nieważnych, prawda? Bo to nie powoduje dyskomfortu. Albo mówię rzeczy, które już dawno wiecie, to też nie powoduje dyskomfortu. Albo mówię o rzeczach nieważnych, które już dawno wiecie, to był najgorszy przypadek. Na to właściwie szkoda byłoby przede wszystkim waszego czasu na oglądanie, no i oczywiście mojego czasu na nagrywanie, bo po co? Po co coś takiego robić? W związku z tym, no ja mówię bardzo wyraziście i poruszam rzeczy, gdzie zdaję sobie sprawę, że u części z was no, spowoduje to dyskomfort, spowoduje to protest, mówi jak to, jak to, jak to, jak to. To jest świadome i to jest po prostu cena wkalkulowana w to, że ja chcę spowodować jakąś pozytywną zmianę u Was. Bo jeżeli będziemy robić wszystko po staremu, jeżeli będziemy robić wszystko według starych wzorców, no to się tak naprawdę niewiele zmieni. Także tu to jest, musicie mi wybaczyć tą pewną porcję dyskomfortu. Mogę Was pocieszyć, że w porównaniu do tych osób, które rzeczywiście w jakichś takich bezpośrednich relacjach ze mną chcą się czegoś nauczyć, jak na przykład ten kolega, który spędził najdłuższą podróż swego życia w samochodzie z Krakowa do Warszawy razem ze mną, Ale powiedział, że mu się bardzo przydała, że była jedna z najlepszych rzeczy. Albo dziewczyny, które są maltretowane w tym Top Gun dla prawników, to to, co ja tutaj robię, to jest w ogóle małe piwo. No, a także pozwólcie, ja postaram się nie być zbyt, zbyt brutalny w stosunku do was, nie mówić rzeczy takich, że rzeczywiście włosy was staną na głowie, ale odrobinkę tego mi pozwólcie. Jak chcecie się przekonać, czy ja rzeczywiście jestem aroganckim dupkiem, czy jestem sympatycznym człowiekiem, umówcie się kiedyś ze mną na kawę i powiedzcie: ok, Aleks, dzisiaj spotykam się z tobą dla przyjemności, nie chcę się nic nowego nauczyć, chcę sobie po prostu z tobą pobyć. Do takich rzeczy też jestem do wzięcia <laughs> oczywiście, także nie ma z tym w ogóle żadnego problemu. Ok, nie chcemy przedłużać tego postu. W związku z tym życzę Wam bardzo, bardzo miłego dnia, bardzo miłego wieczoru. No i do zobaczenia następnym razem. Dziękuję Wam bardzo.